Oj, Nina, nie rozumiem, jak to wszystko mogło się wydarzyć.
Słuchaj, Luna, przy większości przypadkowych pożarów powód to zwyczajna usterka systemu elektrycznego. Nie pamiętasz już, jak na Roller Jamie wyłączyło się światło?
Powiedzieć ci coś bardzo szalonego?
Dawaj.
W noc przed tym wypadkiem w rollerze przyśnił mi się pożar. Całe pomieszczenie wypełniał dym, a płomienie zaczęły pochłaniać wszystko wokół. Aj, Nina, to było straszne.
Tak, tak, to jest rzeczywiście dziwne. Ale słuchaj, według tego, co czytałam kiedyś na temat interpretacji znaczenia snów, pożar we śnie może oznaczać tyle, że coś starego zniknie z twojego życia, a w zamian pojawi się coś nowego.
Nina, byłam taka szczęśliwa dzięki temu, co ostatnio się działo. Udało nam się skompletować drużynę, ale skoro nie ma już wrotkowiska, to nie będziemy mogli wziąć udziału w konkursie.
Ale nie, Luna, nie nakręcaj się, nie wiemy, co zadecyduje dyrekcja Widzi.
Jak mamy ćwiczyć? Tak, tak, wiesz co? Masz rację, oczywiście. A ja mam taką ochotę pojeździć, że aż mnie normalnie, aż mnie nosi.
Rozumiem, ale wszystko będzie dobrze. Sama mnie nauczyłaś. Jeśli czegoś pragniesz, na pewno to osiągniesz.
<laughs> Jeśli czegoś pragniesz, na pewno to osiągniesz.
Na pewno to osiągniesz. <laughs>
<laughs> Wielkie dzięki, że mnie wspierasz, Nina.
Mhm, jasne. A teraz opowiadaj, jak tam z Matteo? Widziałam, jak gadaliście.
Właśnie, no jasne. Miałam ci powiedzieć i zapomniałam, tyle mam na głowie. Już mówię. Matteo powiedział mi, że ma mi coś bardzo ważnego do powiedzenia, ale <laughs> nie mam pojęcia, o co może chodzić.
Luna, jak to nie masz pojęcia, o co chodzi?
Co?
Na pewno chcę cię poprosić, żebyście byli razem.
Na serio?
Mhm.
Oj, Nina, ale... <laughs> Wiesz co, lepiej, żebym się nie nastawiała, bo może nie o to chodzi, ale...
A.
Chcę go zobaczyć. <laughs> Dosyć, rumienimy się.
Tak, tak.